Koronawirus w Świętochłowickim Ośrodku Pomocy Społecznej. Zakażenie potwierdzono tu u jednego z pracowników. W trakcie weekendu w pomieszczeniach O P S-u przeprowadzono ozonowanie, tak aby instytucja mogła działać. Niestety w niepełnym składzie.
Co bardziej chyba frustrujące będzie mieszkańców, kolejnych dwanaście osób, dwunastu pracowników, którzy muszą przejść na kwarantannę. To pokazuje, że pandemia rzeczywiście działa, a ta frustracja, która będzie narastała, mogłaby nie mieć miejsca, jeśli będziemy stosować się do trzech, trzech warunków, jakby, które pomniejszą ryzyko zakażenia. Tak? Czyli stosujmy te maseczki, dezynfekujmy ręce i trzymajmy dystans społeczny.
By uniknąć paraliżu, na nowych zasadach działa teraz Świętochłowicki Urząd Miejski.
Wprowadziliśmy procedury polegające na tym, że urząd jest nieotwarty tak całkowicie, tylko na przykład muszą się mieszkańcy umawiać na konkretne godziny w celu wyeliminowania, gdyby doszło do jakiegoś zakażenia czy zarażenia się przez pracownika, to zawsze tylko pewna grupa pracowników przechodzi na kwarantannę, natomiast druga ją zastępuje, bo my nie możemy dopuścić do tego, aby urząd przestał pracować.
Pandemia koronawirusa mocno wpływa także na finanse miasta.
Przede wszystkim sama walka z pandemią, czyli zakup materiałów ochrony, dezynfekcji. Wydaliśmy już na to ponad czterysta tysięcy złotych. Cały czas zakupy trwają, musimy dbać jednak o bezpieczeństwo mieszkańców i pracowników urzędu i naszych jednostek. To dla nas jest najważniejsze. Praktycznie wszystkie szkoły, wszystkie przedszkola, żłobki otrzymują u nas wszystkie materiały niezbędne do walki z pandemią.
Według danych Sanepidu do dziewiętnastego października w Świętochłowicach potwierdzono dwieście trzydzieści przypadków zakażenia koronawirusem. sto osiemdziesiąt dziewięć osób już wyzdrowiało, a pięć zmarło.